Dzień dobry. 75. dzień z 365 dni zapuszczania brody. Zapraszam. Witam, witam. Słuchajcie, 75 dni już za mną, więc zbliżamy się do stówki, ale jeszcze, jeszcze. No jak widzicie, broda ma się dobrze i dzisiaj ogolę sobie głowę w końcu tradycyjnie, czyli maszynką na żyletki. Dobra, użyjemy sobie Edwina Jaggera głowicę, Triton żyletkę i właśnie nie wiem, co by tutaj użyć. Może sobie Proraso użyjemy tego kremu. Okej, użyjemy sobie Proraso. Proraso, Proraso. No i co, znowu się trochę pogoda zepsuła. Na razie ta broda w niczym mi tam nie przeszkadza, więc nie ma problemu. No ale jak widzicie, robi się już fajna. Za niedługo będę musiał tutaj boki zjechać, ale na razie jeszcze nic nie robię, więc na razie tylko wąsa, a tak właściwie nic z tą brodą nie robię. Dobra, moczę sobie głowę i biorę się za golenie. Ale zrobimy tylko tak. Wczoraj goliłem głowę elektrykiem, a 3 dni temu, chyba 4 dni temu goliłem głowę żyletką. Więc staram się już coraz częściej tą żyletką głowę golić, bo powoli mi tam się to uspokaja na tej głowie. I Simpson pędzelek sobie weźmiemy. Kurde, powiem wam, dopiero było 10 dni, a już jest 75. Ja cię kręcę. Zapiernicza ten czas i to bardzo. A to wam pokażę. O, weźmiemy tyle. Ale to pachnie. Ale mi się podoba ten zapach, naprawdę. Dobra. Teraz jak się golę maszynką na żyletki, to strasznie robię to powoli, bo naprawdę to jest dla mnie teraz taka odskocznia.
No i przede wszystkim golę głowę dziennie, nie? Dziennie elektrykiem i raz na jakiś czas maszynką na żyletki, ale to też wtedy nie golę takiej, nie golę włosów tam powiedzmy 3-4 dniowych, nie? Tylko jednodniowe. I nie wiem, na ile to jest ten, ale zauważyłem, że golę tym elektrykiem, to tak jakby tych włosów, tak jakby one były gęstsze. Nie wiem, o co chodzi. Nie chodzi o to, że rosną tam, gdzie nie rosły, tylko tak jakby były gęstsze. Tak jakby żyletką one nie zdążą jakby urosnąć. Wszystkie. Nie wiem, może mi się tak ino wydaje. Weźmiemy sobie oczywiście tą pianę jeszcze. Pyk. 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 No, pianka fajna wyszła. Dobra, i golimy się. Odwrócę się trochę i idzie elegancko. Ktoś mi tam napisał, że może mi się to robi, bo golę się z włosem. Pod włos. No ale ja powiem wam, że inaczej nie wyobrażam sobie golenia, no bo jak już mam się golić, to chcę, żeby ta łysina była na gładko, nie? Napiszcie, czy żeście wytrzymali w zapuszczaniu brody, jak się tam zapuszczacie oczywiście, bo ktoś tam pisał, że ze mną zapuszcza. Tak jak wam gadałem, ta broda prawie wielkość przypadnie na wakacje, nie? No ale niektórzy noszą brodę po 2-3 lata albo przez całe życie, więc nie ma co narzekać. Dobra, jedziemy przód.
Ostrożnie, delikatnie. Żebym się nie zaciął. Teraz bok. Druga strona. Dobra. Teraz sobie trochę zmoczymy i popatrzymy, gdzie trzeba poprawić. O, tutaj. Muszę być taki na fest gładko. Nie ma lipy. Tu coś jest. To jeszcze Dobra, płukam tą głowę i widzimy się za 5 sekund. O. Ale to fajnie pachnie. Elegancko wam powiem. Głowa ogolona na cacy. Nigdzie nie zacięta. Weźmiemy sobie Alpa 378 albo 378. A, luks. Jak to pachnie. Powiem wam, nigdzie nie czuję, żeby gdzieś było. Ach, powiem wam, naprawdę już tęskniłem za takim goleniem. No i co? Słuchajcie, golenie wykonane. 75 dni. Broda już ma. No i co? Powiem wam, że ostatnio w Kauflandzie widziałem Old Spice'a, a te kosmetyki Old Spice'a do brody no są zajebiste, naprawdę. Tak mi podpasowały ten szampon i olejek. Taka fajna broda potem jest miękka. A wczoraj byłem w Kauflandzie i widziałem, że jest po 15 zł od sztuki, czyli o połowę poszło w dół. Ja płaciłem 3 dychy, a teraz jest po 15 zł. No nic. Ale tak wam ino mówię, aby ktoś tam chciał kupić. Dobra. Dziękuję, żeście obejrzeli ten film. Dajcie lajka i czekajcie na następne. I do golenia zostało 200, ile? 85? Jak się nie mylę? Czy 75? Dobra, pozdrawiam was gorąco i trzymajcie się, cześć.